Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku newsowym na Tajemnicach Kryptowalut. Ja jestem mr. Hide, a dzisiaj porozmawiamy sobie ogólnie o tym, w jakim kierunku zmierza rynek, jak przeszedł wczorajszy airdrop Blast i gdzie zmierza tak naprawdę ton, który znowu wbrew całemu rynkowi idzie cały czas do góry i pytanie, czy wybijemy kolejny ATH, bo trochę tak to wygląda, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Jeżeli mój content Ci się podoba, łapeczka w górę, pozytywny komentarz pod filmem, nie zapomnij, bo dla Ciebie to jest chwila, a dla mnie to jest motywacja, żeby działać dalej. Chwila ogłoszeń i przechodzimy do odcinka. Zapraszam. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Moi drodzy, zacznijmy sobie od omówienia Bitcoina, bo tak jak wiemy, Bitcoin zawsze nam ciągnie cały rynek i pokazuje to, co jest na rynku. Po ogromnym spadku i odreagowaniu od tej strefy mamy boczniaka, tutaj nic za bardzo się nie dzieje. 61 400, może znowu dobijemy do tych 62. Swoją drogą, jakby ktoś powiedział, powiedzmy rok temu, że na wakacje Bitcoin zleci nam tylko z 73 na tam powiedzmy 60, no to ciężko by było w to uwierzyć, nie? A tak to w tym momencie wygląda. Ta korekta jest, ale ona nie jest jakaś taka przerażająca. Oczywiście dużo mocniej dostały alty, ale też nie wszystkie. I teraz na co tutaj to wygląda? No, na razie to wygląda na boczniaka, zgodnie tutaj z tą prognozą skrajnego pesymizmu tej strefy. Ja myślę, że to będzie tak się bujało. Chciałbym, powtarzam, chciałbym, żeby to wybiło nam powiedzmy gdzieś tam w połowa, no w sierpniu, nie? To by było super, żeby ten lipiec jeszcze był akumulacyjny. Czy tak się wydarzy? Nie wiem. Może być tak, że się wydarzy to po wakacjach totalnie jednak, no nic nowego dzisiaj nie powiedziałem, tak? Cały czas podtrzymuję to samo. Jednakże no, nastawiam się, że wzrosty nadejdą nie czy, tylko kiedy. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, ale ja pod to gram, najwyżej się przejadę. I teraz tak. Co ciekawe, dzisiaj będzie debata. Z tego, co wyczytałem tutaj, prawda, w Google'ach, dzisiaj będzie debata Trump-Biden, pewnie jakoś o późniejszej porze czasu polskiego. Ja śmiem twierdzić, że tutaj przy tej debacie na pewno będzie poruszany temat krypto. No oczywiście to nie będzie głównym tematem debaty, ale na pewno coś o krypto będzie mówione. Więc myślę, że warto wziąć to pod uwagę z tego względu, że no krypto przy debacie prezydenckiej Stanów Zjednoczonych, no niewątpliwie najważniejszego kraju na tej planecie, wywoła jakieś reakcje i ja myślę, że oni będą bardziej grali na to, że wywołają pozytywne reakcje na rynku, bo będą chcieli tych inwestorów kryptowalutowych zjednać sobie. Jak nie jeden, to drugi, tak? Więc będzie to mega, mega interesujące. Generalnie dzisiaj mamy taki no, pół na pół, trochę jest zielonego, trochę jest czerwonego na rynku, jednakże niektóre coiny mają się wyjątkowo dobrze. Mam tutaj na myśli ton. Ton, o którym już mówiłem wielokrotnie, tutaj sobie trochę podopisywałem rzeczy.
A mianowicie to, że tak, tutaj warto kupować krew, tutaj od tej strefy się pięknie odbiliśmy. No jeżeli ktoś to skupił, gratuluję. Później mieliśmy drugi raz zejście, ale już nie aż tak mocne, też w dół. I generalnie tak, pojawiły się też informacje o tym, że na tonie są błędy i haki. Ok, więc super. No błędy, błędy błędami, błędy się oczywiście zdarzają. W ogóle, no jest to ważne, tak? No całe krypto jest przesiane dziurami, błędami i tak dalej. W przypadku Solany to nie przeszkadzało Solanie zrobić genialnych wzrostów. W poprzedniej hossie wiemy, że Solana się zacinała, teraz już to trochę ogarnęli. W przypadku Tona to mnie to wcale nie dziwi, że coś takiego jest, to jest raczej normalne. Nie mówię, że tak powinno być, ale tak jest na rynku krypto i tyle. To jest za to bardzo pozytywny news. Plotki o tym, że degeni z Solany przechodzą na Ton. I te plotki pojawiają się już dzisiaj gdzieś to w jakimś medialnym artykule widziałem, albo na Twitterze, ale generalnie to się już zaczyna pojawiać, więc to jest też bullish. I Ton wbrew całemu rynkowi no, radzi sobie bardzo dobrze. ATH mieliśmy tam w okolicy 8 powiedzmy 20, 8,30. W tym momencie mamy 7,80 niecałe. No i widać, że pcha się do góry, tak? Zobaczymy, co będzie dalej, ale śmiem tutaj założyć, że wzdłuż tej linii, trendu, można tak to założyć, bardzo ładnie nam się tutaj to układa. Ja jakby nawet nie jestem teraz już zwolennikiem analizy technicznej, kiedyś byłem, no ale generalnie dobra, no wybiliśmy, zjechaliśmy tutaj do tej, wybiliśmy z tego trójkąta, wróciliśmy do podstawy trójkąta i widać, że wybija się wyżej, więc ciekawie. Zobaczymy, co będzie dalej. Najciekawsze z tonem jest to, że w momencie, gdy Bitcoin tutaj nam leciał bardzo mocno, tak, nawet tutaj to była ta świeca totalnego mocnego spadku, to on tak zjechał, nie nawet nie jakoś bardzo mocno, bo nie zjechał poniżej tej żółtej nam tutaj linii i odbił bardzo szybko, więc to jest ewenement, pokazuje to siłę. Oczywiście pokazuje to też, że degenka i memcoiny na tym tonie się odbywają, no bo to jest wbrew pozorom, już mówiłem o tym, to jest fenomen, bo to jest to, co pcha cały rynek, cały ten szalony nasz rynek krypto pchają memy obecnie i te memy się rozgrywają też na tonie, więc dlatego to też pcha cenę tokena ton. Oczywiście to jest jeden z czynników, nie jedyny czynnik. Tutaj jeszcze nie zdążyłem dopisać, może dopiszę, że też Binance pcha się mocno na tona, Tether wchodzi na tona z dużym kapitałem. Ja wiem, każdy może mieć swoje zdanie na temat Tethera, ale chodzi o migrację dużego kapitału i to się odbywa, to się dzieje. No i dla mnie to jest sygnał prowzrostowy. Ja w tonie się nie zakochuję, w żadnej krypto się nie zakochuję, ale no widzę, co się po prostu dzieje. Dajcie znać, co wy sądzicie o tonie, jakie tutaj wyceny jakby oczekujecie, jakich wycen gdzieś tam w zaawansowanej hossie, czy trzymacie tona, czy jesteście bullish na ton. No ja będę tego tona rozgrywał jeszcze parę miesięcy. Zobaczymy. No, jesteśmy na rynku spekulacyjnym, na coś trzeba postawić. Ja wybrałem to. Dajcie znać, czy również jesteście załadowani w tona, czy w ogóle wręcz przeciwnie, może uważacie, że ton przez swoje błędy i haki upadnie, że to jest w ogóle lipa. To też jest ciekawy po prostu pogląd. Jeżeli ktoś taki ma, no to śmiało, chętnie wymienimy się tutaj w komentarzach wiadomościami, może coś razem ustalimy.
Ethereum generalnie, wczoraj była informacja, w której znowu, że spot ETF-y na pewno już będą zatwierdzone. No reakcja jest taka, jak widzicie, niewielka. Teraz jesteśmy już pod strefą tą podażową, już no, cały czas jakby pochyła równia w dół. Bardzo podobna sytuacja jak na Bitcoinie, mamy po prostu kraba, mamy boczniaka, nie? Na razie nic fenomenalnego. Ja myślę, że te tutaj Ethereum ETF S1 może coś wywoła, ale tak naprawdę nie ma wolumenu na rynku, tak? Ja to też widzę po wyświetleniach. Ogólnie, jeżeli chcesz mi pomóc, zostaw łapkę w górę, bo widzę, że mało osób to ogląda i to też obserwuję na innych kanałach. Jest posłucha, nie? Jest posłucha i to trzeba widzieć. Jednakże no dalej uważam, że Ethereum gdzieś tam poleci na te wyższe wyceny, no tylko po prostu trzeba czasu, tak? Myślę, że dzida będzie gdzieś tam, tak jak mówiłem, w czasie gdzieś tam pod koniec wakacji. Ten okres ja bym uznał za okres akumulacyjny, no bo kupuj krew po prostu. Trzeba mieć jaja i kupować krew. Akurat jeżeli mówimy o rynku niebezpiecznym, takim jak jest rynek krypto, no to Ether i Bitcoin, no to jest chyba raczej najbezpieczniejszy bet, nie? Myślę, że tutaj z tym się ciężko nie zgodzić. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Jeszcze jeden coin, który też obserwujemy, Ondo. Ondo tutaj w ostatnim czasie pojawiła się plotka, narracja ETF-u nieco oklepana, że ta narracja ETF-owa się zaczyna osłabiać, że to już nie będzie grzało i tak dalej. No właśnie, pytanie, czy narracja ETF-u jest tak słaba, że to nic już nie da, że Ondo już jest lipa, czy wręcz przeciwnie? Ja uważam, że to jest ważne, bez wątpienia, że może już niektórzy są znudzeni tym, ale śmiem twierdzić, że jeżeli znowu, tak naprawdę to nie ludzie, nie ulica, tylko po prostu już w tym momencie fundusze BlackRock, giganci po prostu rządzą tym rynkiem. Jeżeli odpali się znowu narracja ETF-u, narracja BlackRocka, no to Ondo na tym zyska, bo Ondo jest mocno skorelowany z BlackRockiem. Więc na to po prostu sobie liczę. Dobra, przejdźmy teraz do Twitterka, zobaczymy, co tam słychać w mediach. Ok, a więc tak jak Wam mówiłem, jak sobie wpisujecie tutaj w Google, no to dzisiaj wyskakuje nam, że dzisiaj najważniejsza debata, tak? Dzisiaj debata. A nie do końca to jest tak, że ona jest dzisiaj. Generalnie to jest tak, że debata będzie o 3 rano, czyli znaczy, że dopiero jakby jutro, nie? To teoretycznie w piątek czasu polskiego, o 3 w nocy czasu polskiego, więc dosyć późno. I tutaj KO Kryptowaluty nam mówi o tym, że to są w ogóle materiały z Arkham, Arkham Intelligence, w ogóle polecam, bardzo fajna sprawa. I teraz 4 koła bitcoina przelane przez rząd Stanów na Coinbase, 250 bitków, 250 bitków to nie jest tak jakoś totalnie dużo. Przelał rząd Niemiec na giełdy, środki z Flow Trades wróciły na portfel. I EFI, nie znam tego podmiotu, pytanie, czy to nie ma błędu, kupiły dzisiaj 350 bitcoinów za 21,5 miliona dolarów. Bitcoin trzyma się na 61 tysięcy dolarów, giełda delikatnie do przodu, dzisiaj debata. No właśnie, i teraz co możemy z tego wyczytać? No generalnie to jest dosyć niepokojące, bo to jest duża ilość bitków przelana na Coinbase, tylko pytanie, czy to nie jest manipulacja. Tak naprawdę ciężko jest to zweryfikować. No kto jest w stanie przewidzieć, co oni zrobią, zanim zrobią.
Wydaje mi się, że dopiero tak naprawdę po czasie jutro będziemy mogli to zweryfikować, pewnie nagramy sobie o tym materiał. Ja generalnie jestem bullish do tej debaty nastawiony i pytanie, czy przez to, że widzimy te ruchy na portfelach, no to nie będziemy mieli do czynienia z jakąś manipulacją, że może wypłynie jakiś news taki, który będzie bardzo bearish, że tam naprawdę coś będzie takiego ustawione, że krypto jest złe. Chociaż ciężko mi o tym powiedzieć, ciężko mi w to uwierzyć, ze względu na to, że mamy okres taki, jaki mamy, oni walczą o jakby wyborców, walczą o to, żeby ich wyborcy, również ci kryptowalutowi, tak, głosowali na nich, więc ciężko by było mi w tym momencie tutaj wróżyć, że oni będą chcieli to zarżnąć, nie? Nie wiem, no wszystko jest możliwe, ale jakoś wygląda to jakby trochę mi się to nie klei, nie? Z pozytywniejszych <laughs> informacji, bardziej pewnych, mamy Metalcore. Metalcore token, Metalcore, czyli gra, w którą graliśmy, gra, o której ja nagrywałem też. Swoją drogą bardzo fajna gra, bardzo mi się dobrze w to grało. Wypuszcza tokeny, wypuszcza depozyt właśnie tutaj jutro. Będzie to możliwe, właśnie depozyt na Bybicie, tak, i pewnie też na innych giełdach, oczywiście po sieci Ethereum, czyli ich token będzie na sieci Ethereum. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w tym momencie wysył tokenu na sieci Ethereum jest totalnie kosmicznie tani i tak naprawdę tak tanio na Etherze nie było bardzo, bardzo dawno. A więc generalnie tak to wygląda. Dodatkowo jeszcze mamy AMA na Bybicie właśnie z tutaj zespołem Metalcore. Ciekaw jestem właśnie, jak oni mają dalej pomysł na tą grę, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o te tokeny, tutaj również będzie to do odbioru, bodajże jakoś niedługo, nie wiem, czy nie dzisiaj, dzisiaj albo jutro ma być chyba ten token jakoś do odbioru. Nie chcę tutaj skłamać, ale na pewno też o tym nagram materiał i też będę o tym puszczał na Telegramie, bo osoby, które grały w Metalcore, na pewno się załapią. Mniej lub więcej, ale się załapią. Pytanie, ile ten airdrop będzie warty, jak to zwykle bywa. Właśnie, wczoraj mieliśmy rozdanie airdropu Blast i generalnie zobaczcie, jak zawsze szukacie jakiejś informacji, wpisujcie sobie w tym wypadku Blast airdrop albo co tam szukacie, wpisujecie w wyszukiwarkę Twittera. I generalnie uwaga na skamy, tak jak to macie, One Loop AI, mało obserwujących i niby claim airdropa. No to to widać od razu, że to jest scam. Tutaj się podłączycie i będzie lipa. Generalnie takich stron jest totalnie bardzo, bardzo dużo, ale nas interesuje, o tutaj znowu, to chyba nawet ta sama, nas interesują te legitne, jeżeli jakiś claim wchodzi w grę i tak dalej, no to nas interesuje tylko tutaj oryginalny Blast, w tym wypadku to jest to, więc no to jest dosyć istotne i uważajcie na takie rzeczy, bo to jest po prostu mega, mega, mega ważne. I teraz tak, jak sam airdrop wyszedł? No, to mi się bardzo podobało. Wiecie, jak odbieraliśmy tego airdropa, tutaj ktoś fajnie nagrał, co cała instrukcja jest airdrop official, nie? Jak odbierać. Mieliśmy właśnie takie tutaj animacje, trzeba było to obejrzeć, nie dało się w ogóle tego przewinąć i super, bo tutaj mówili o tym, że będzie kolejna runda, tak, i potem na końcu, to był tam dwuminutowy filmik i na końcu wyskoczyły nam tokeny, więc to było super.
Bardzo mi się to podobało, szczerze mówiąc taki fajny smaczek, tak? No, zazwyczaj to, no, po prostu zrobili coś oryginalnego, coś nowego, nie? To mi się po prostu spodobało, było coś więcej. Potem po prostu odbieraliśmy te tokeny i można było je sobie wysłać na giełdę. Co ciekawe, token, tutaj mamy akurat z giełdy BYBIT. Polecam Bybita, jeżeli nie masz jeszcze Bybita, to link masz w opisie, załóż sobie. Na listingu wiadomo świeca, później był spadek, jak to zwykle bywa, no ale wbrew pozorom tutaj, weźmy sobie godzinówkę, ten token ma się całkiem nieźle. Myślałem, że tu będzie spadek na dół, tak jak był ZK Sync i reszta, wiecie, jak to wyglądało, a Blast póki co zrobiło do góry. Totalnie odwrotnie. No na razie trochę tam zjechało, trochę spadło, ale początek był inny niż większość, więc super, szacun. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, czy będzie jednak w dół, czy będzie do góry. No ale myślę, że airdrop udany, przynajmniej dla mnie. No, nie dla wszystkich był udany, niektórzy marudzili, że o, znowu mało dostałem. Tam widziałem też komentarze, że airdrop dno. No, rozumiem to też, bo rozumiem i też no, współczuję z jednej strony, bo ja miałem to samo przy ZK Syncu. Napracowałem się, dostałem, ale nie tyle, co bym chciał. Zwróciło mi się i zarobiłem, ok, ale już przy Layer Zero i przy Blastie zarobiłem fajnie. No ale wiem, że nie wszyscy zarobili i no taki to jest rynek airdropów, nie? Mam wrażenie, że ostatnio jest coraz ciężej. Rozumiem też rozgoryczenie ludzi, rozumiem też frustrację, bo sam gdzieś tam to czułem przy ZK-u, nie? No, ale generalnie myślę, że tutaj dla wielu osób ten airdrop był udany. No jak to z airdropami bywa, jedni są zadowoleni, a drudzy wręcz przeciwnie. Tree News, to generalnie w ogóle polecam tą stronę, jedną chyba z najlepszych serwisów informacyjnych, takich, wiecie, merytorycznych, jeśli chodzi o krypto. Tutaj w ogóle jest też jeszcze pod spodem grupa zamknięta, ale jest bardzo droga, więc tam jak ktoś ma ochotę, można oczywiście dołączyć. Nie to, żebym polecał, bo nic z tego nie mam, od razu mówię, tylko po prostu to jest jedno z naprawdę bardziej wartościowych miejsc, ale już takim trzeba być naprawdę bardzo insight w tym rynku, żeby z tego też rozumieć to, nie? Więc to też nie jest dla każdego. US, może inaczej, regulator Stanów Zjednoczonych twierdzi, że te ETF-y mogą zostać zatwierdzone, launchowane, czyli wystartowane do 4 lipca i tutaj tak twierdzą źródła, nie? No to już jest takie, wiecie, podbicie właśnie, że o, może w przyszłym tygodniu faktycznie te ETF-y zostaną zatwierdzone i będzie bullish na Etherze. Bardzo to jest ciekawe, bardzo to jest ciekawe, zobaczymy, czy faktycznie to się wydarzy. I tutaj Coinbase pozywa SEC, także to też komedia i bardzo pozytywny news gdzieś tam dla krypto, bo krypto zaczyna coraz bardziej obronną ręką wychodzić w walkach z różnego rodzaju instytucjami. Ok, a teraz będzie materiał sponsorowany, więc jeżeli komuś to nie pasuje, proszę przewinąć sobie o 2 minutki w prawo, a tych, którzy chcą posłuchać, zapraszam. W każdym razie dzisiaj mamy kolejny memecoin, kolejny projekt, który tutaj naśladuje, można powiedzieć, boty. Wiecie, memecoiny generalnie 99% z nich nie wychodzi, 99% z nich wykrzacza się na plecy i generalnie jest tutaj ryzyko niesamowite. Jednakże, tak jak pokazuje cały rynek kryptowalut, no ludzie to grają, tak? Po prostu ludzie to grają i nie można im tego zabronić, więc jeżeli ktoś chce, może się przyjrzeć również temu projektowi. Generalnie tak, tutaj dużo, dużo generalnie artykułów, dużo firm poleca ten projekt. Ja go nie będę polecał, tylko bardziej go omówię. Chodzi o to, że no po prostu jak można polecać mema. Jedne wyjdą, drugie nie wyjdą, a finalnie wszystkie nie wyjdą, tylko generalnie pytanie, w którym momencie wyskoczysz z jadącego pociągu i o tym warto po prostu pamiętać. I teraz generalnie tak, tutaj dzisiaj będziemy Wam omawiać Wiener AI, który naśladuje po prostu boty handlowe. Boty jak BonkBot, jak Floki Beta Launch, tak, jak no, tego typu właśnie rzeczy. No i tutaj idąc za ciosem, ktoś po prostu stworzył Wiener, nie wiem, jak to przeczytać, AI. Tutaj macie porównanie i porównanie do innych projektów, czym są boty i na GitHubie znajdziecie właśnie Wiener AI, innowacyjna technologia dla szerokiego grona użytkowników. Ja generalnie do tego podchodzę zawsze totalnie spekulacyjnie. Nie jest to żadna innowacyjna technologia, zawsze jest to coś, co jest związane z totalnie ogromnym ryzykiem i chce się po prostu podłączyć pod hype botów, no bo tak to trzeba sobie nazwać rzetelnie. Tutaj mamy kolejny artykuł, tak, z Business Insider, jak kupić Wiener AI w 2024 roku, poradnik dla początkujących. Jeżeli kogoś to interesuje, może sobie tutaj przeczytać, może sobie zobaczyć, z czym to się je. No jest to memecoin, piesocoin, zaraz przejdziemy do strony, tak żebyście zobaczyli. Dużo innych stron też również to poleca. Tutaj mamy, że zebrali w presale'u od CoinCodex, tak? CoinCodex strona zagraniczna, tutaj dużo o tym również się rozpisują. Coinpedia tak samo. Wiener could be the future of meme coins as it rises 100K instantly, tak? Ale generalnie no tutaj widać, to są po pierwsze artykuły sponsorowane, oni też nawet tego za bardzo nie kryją. Tak samo Business Insider i GitHub i jest to ok, jak najbardziej, tak? Jeżeli ktoś chce sobie zaryzykować, ktoś lubi takie rzeczy, tutaj macie właśnie tą stronę, możecie sobie kupić, tak? Możecie sobie w to wrzucić. Oczywiście nie zachęcam do wrzucania tutaj jakichkolwiek środków. Traktujcie to jako loterię. Jeżeli już ktoś chce zainwestować, wrzucić środki w takie coś, no to musi się liczyć z ogromnym, niemalże 99% ryzykiem utraty kapitału i tak to po prostu wygląda. Cały rynek memecoinów wygląda dokładnie tak, że jest pump and dump. No, nie oszukujmy się, jednakże cały rynek kryptowalut pokazuje to, że te projekty są rozgrywane, no i prawdopodobnie będą rozgrywane, no bo to się raczej nie zmieni, więc tak to działa. Z tym Was zostawiam i przechodzimy dalej. Słuchajcie, tutaj jest bardzo ważna informacja na naszym Telegramie, mianowicie wczoraj mówiłem o tym, że macie możliwość wzięcia udziału w tym airdropie właśnie z ekosystemu ICP. Ja dzisiaj podpiąłem tutaj do Telegrama ten możliwość tego airdropa, no i po prostu Zróbcie sobie tak, jeżeli ktoś chce oczywiście, bo to są darmowe tokeny tak naprawdę, tak? Oczywiście one może nie będą jakoś mega dużo warte, ale później ten Omni Network, który dostaniemy za trzymanie tego, będzie warty więcej. I działa to generalnie na tej zasadzie, że tylko sobie to odbieramy, tworzymy portfel jakby z automatu, bo bot tworzy ten portfel, no i to jest tyle. Ja to o tym mówiłem też na shortach, na YouTube Shorts, na TikTok Shorts, na Instagram Shorts, więc bez problemu sobie to znajdziecie. Bardzo proste jest to i myślę, że każdy to ogarnie. Zachęcam, bo darmowe środki, darmowe tokeny, a co z tego będzie? Zobaczymy. Kolejna sprawa, właściwie ostatnia. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania naszego kanału Tajemnice Kryptowalut. Dla Was to jest tak naprawdę chwila, dla nas to jest duże wsparcie, tak? I jakby większa motywacja do tego, żeby dalej dla Was pracować. W tym momencie już się z Wami żegnam i zapraszam do kolejnych odcinków, prawdopodobnie jutro.